O. A to z tego powodu, mm, bo po prostu yy, nie chciałem was zanudzać tym szukaniem, a przy okazji sobie tutaj znalazłem sześć żelaza. Yy, wziąłem saplingi z różnych drzewek, żeby sobie potem zasadzić. Trochę tego, no i ogólnie węgiel. Yy, no i to tyle, co mi się tutaj udało na razie skombinować. Yy, spoko. Yy, w dzisiejszym odcinku myślę, że sobie wybudujemy tutaj gdzieś jakiś pierwszy domek i myślę, że ten domek będzie tu. Myślę, że będzie tutaj, bo chciałbym mieć widok na wszystko. Ta, dzięki, dzięki. E, Okej. Chcieliście, żebym troszkę ściszył dźwięk z gry. Myślę, że udało mi się to zrobić. E, no a to drzewo sobie przy okazji już zetnę, jeżeli, jeżeli jak już na nie weszłem, to je sobie zetnę. Okej, e, dzisiaj zbuduję sobie pierwszy dom. Nie wiem dokładnie, gdzie to będzie, ponieważ e, chciałbym zbudować e, tutaj dom mniej więcej w, dżung-, w dżungli na pewno, ale nie wiem, e, na dachu. Chciałbym gdzieś, żeby to było mniej więcej koło, koło jakiegoś, koło jaki, gdzieś na drzewie, na tym, żeby to było wysoko i potworki miały trudny dostęp do, do mnie. E, I wtedy na pewno, e, będę miał łatwiej. Ale wziąłem się za ścinanie głupiego drzewa, bo jak widzicie, o, może tam widać. No właśnie, dobra. No, jeszcze siekiera mi się straciła. Nie, no super, świetnie, wszystko jest tak super, że... O, o już mam patyki, no ale okej. To najwyżej zrobi się od razu mm, więcej rzeczy. Sikierki dwie. Dwie sikiereczki. Motykę na pewno, no i dobra. Starczy. <laughs> Mam jeszcze jeden miecz w razie czego, jakby co, więc spoko. Nadeszła noc. Mam nadzieję, że to mi się tutaj skuje. E, ja wiem, że wy nie lubicie, jak jest ciemno, więc ja sobie to pochodnie położę i teraz zacznę, skończę kuć te drzewa. Dobra, tu nie ma raczej desek. O, tu jest jeszcze. A, i potem by mi nie chciało zejść, nie? Z liści. Normalka. Mm, dobra. Lag, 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 lag. Ten odcinek może być troszkę dłuższy niż, in, niż ten pierwszy. A to z tego powodu, że w tym pierwszym nic nie zrobiłem i uznałem, że w większości odcinków nie będę nic robił, jeżeli tak, taki, ta będą takiej długości, krótkiej. O, zobaczcie, jaki bóg. Widzicie? Ach! Nienawidzę tak ciąć drzewa. No ale trudno. Dobra.
Mam, mogę mieć trochę zmieniony głos, a to tylko z tego powodu, e, bo jestem trochę chory, zachrypnięty i bo gardło mnie boli. Ale ogólnie nic się, nic się poważnego nie, e, nie stało. Mm. Tak, skujmy sobie jeszcze tego craftboxa mojego. No i już skuję to drzewo, to będę miał, myślę, wystarczająco dużo mm, drzewa. No, jedno takie dżunglowe... Ocelot. Szkoda, że nie mam ryby. Jedno takie duże dżunglowe drzewo daje jeden, dwa staki drewna, więc e, dużo, jak na jedno drzewo. A to z tego powodu, że tak jakbyśmy chcieli osiem drzew, bo jest nie dość, że jest wysokie, to jest jeszcze, to jest jeszcze, wiecie jakie. Nie chcę, żeby mnie tu coś zżarło, więc postawię sobie pochodnię, której nie można stawiać. Dobra. Skończmy to dalej. Zjedzmy sobie mięsko. Ściszyłem trochę dźwięki z gry, jak zdążycie zauważyć, bo żeście mnie o to prosili. Więc proszę bardzo, specjalnie dla was. Mogę jeszcze sobie nożyce zrobić. Nożycze. Bo nożyce, e, liany czy coś. Będzie tak pusto może, ale jedno drzewo e, nie zaszkodzi ściąć. E, ko ko Zastanawiam się nad jedną rzeczą. Jak, gdzie by sobie zbudować moje, moją miejscówkę. Myślę, że wieży jakichś nie będę robił, mm, dlatego że e, dlatego że dlatego że chodzimy z mieczem. Sapling. Dlatego, że będę miał gdzieś tam swój domek. Tak wysoko w górach. Wysoko w tym. Wysoko wiecie w czym. No. Mogę mieć słaby dostęp do kwiatuszek, do różnych wszystkich rzeczy, no ale to nic nie szkodzi. Nic nie szkodzi, bo nic nie szkodzi, bo na pewno to daleko nie będę i tak musiał daleko chodzić. Ale okej, dobra, dajmy sobie tutaj skójmy to. Czemu ja nie wyciągnę łopaty do dirta? Co ja to robię? Okej. O, tak to trzeba jakoś tak umiejętnie. Tutaj. A, hardkorowo. Mam się wbić na samą górę, na sam szczyt. No i tutaj większego problemu z potworkami być nie powinno. O, wbijmy sobie jeszcze tutaj.
No i przygotujmy sobie teren, ścinając owe drzewo. Mm. Mam już łóżko. Dobrze, że na to nie mam łóżka, ale mam trzy wełny, więc mogę sobie zrobić łóżko, ale fail. Miał być ten craftbox. Crafting. Yeah, craftbox. Somebody. A nie śpiewam, bo to jest jednak, mi się wydaje, zły pomysł, e, aby śpiewać. O, dobra. Co tu chciałem? Coś chciałem... Aha, łóżko chciałem zrobić. Pyk, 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 pyk. Jak zwykle nie trafiłem. Pyk, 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 pyk. Pykło mi łóżko. Postawmy. Realistycznie na liściach. Hops. Nie da się na liściach, skubani. A tu się będzie dało. O, o. Się zdziwiłem. Dobra. Spi... A! Jak kliknę shift, to zobaczcie, jaki bug. Jaki bug. Co? Mam tego. Potworek się tam fa fajczy, pali. Okej, jest dzień, no to w takim razie e, możemy sobie tutaj troszeczkę tego terenu wyrównać, ścinając owe drzewo. Owe drzewo. Zobaczcie, jak ja się nauczyłem mądrze, ładnie mówić. Owe drzewo, owe drzewo. Dobra, mam nadzieję, że tu nie spadniemy. Wejdźmy, wejdźmy. Wejdźmy jeszcze wyżej. Wejdźmy jeszcze wyżej. I moja główna siedziba będzie na tym drzewie. Pyk. Ścięte. Uhu. Więc wejdźmy sobie tutaj. O, tu po lianie będzie wejście na to drzewo. I na tej wysokości sobie wyżej zetnę całe drzewo. I powinienem móc już sobie tutaj budować. Myślę, że wam, że powinno się wam spodobać ten mój pomysł, e, ponieważ widok jest e, cudowny. Jak to się robiło? F trzy F? O, nie wiem. Dobra, mam nadzieję, że lagów nie będzie poprzez to e, przestawienie na najdłuższy zakres e, oglądalności i w ogóle i takie tam i takie tam bajery, takie noce w ogóle. Chtrz. Dobra. Wskakuję i rąbię. Myślę, że już mam w miarę dużo tego drzewa, więc ta, no jest dużo, więc starczy mi, nie będę się już musiał męczyć, e, bo według mnie jedno, co jest jedną z najgorszych rzeczy, e, to jest rąbanie drewna.
Yy, a zawsze robię tego na początku dużo, a potem już po prostu nie rąbię albo narąbię pomiędzy odcinkami czy coś, żeby was nie zanudzać, bo od ostatnich dwóch odcinków, jak zdążyliście się zorientować, tylko rąbiemy drzewo. Właśnie tak, tylko rąbiemy drzewo. Właśnie tak. Dobra, trzeba się, trzeba się wskórać tam na górę. Ech, siekierką. Co ja to robię? Mogłem troszkę mniej tego drzewa ścinać, ale trudno, już zacząłem, no to spoko. Przeżyjemy, nie? Damy radę, damy radę, damy radę.